Jest blisko, jest blisko. To Unię. Zegrają Unię. blisko. Wygrają Zegrają Unię. Zegrają Unię. Zegrają Unię. Zegrają Na Zegrają Unię. Zegrają Unię. Zegrają derby! Wygrają Unię. Zegrają Unię. Zegrają Unię. Zegrają Wszyscy na siarkę, jaskówki, wszyscy na siarkę! Wszyscy na siarkę! Jaskuki, wszyscy na siarkę! Wszyscy na siarkę! Jaskuki! Paraz! Barak wszystkich! Cyklą b! Nie ma dziela, nie ma